W ostatnim materiale z naszej bałkańskiej wyprawy zabieram Was do Zagrzebia. Stolica Chorwacji nie jest popularnym w Polsce kierunkiem turystycznym, a pokażę Wam, że Zagrzeb może być idealnym przystankiem w czasie podróży. Oglądajcie!
Mamy dla Was kilka porad, które mogą Wam zdecydowanie ułatwić życie, jeżeli przyjedziecie do Zagrzebia i będziecie poruszać się samochodem, parkując na mieście, a potem gdzieś poruszając się komunikacją miejską. Jesteśmy tu trochę ponad godzinę i naprawdę gdyby ktoś mi to powiedział, byłoby zdecydowanie wszystko szybciej. Porada pierwsza. Chodzi o to, jeżeli na przykład parkujecie na ulicy, my parkujemy w zonie numer trzy, kawałek poza centrum miasta, gdzie mamy mieszkanko. Parkujemy na ulicy i jeżeli już uda Wam się znaleźć parkometr, co nie jest wcale takie proste, ponieważ nie możecie płacić za pomocą es em es-a, ponieważ jeżeli macie telefony zarejestrowane za granicą, nie w Chorwacji, to niestety nic z tego nie będzie. Więc jeżeli znajdziecie parkometr, musicie mieć odliczoną kwotę, żeby zapłacić. Czyli na przykład jeżeli godzina kosztuje trzydzieści eurocentów i chcecie parkować trzy godziny, to musicie wrzucić dokładnie dziewięćdziesiąt centów albo wielokrotność po prostu, czyli po prostu pełne godziny, nie da się na minuty. Taka pierwsza porada. Porada numer dwa dotycząca ruchu samochodowego. Zostawcie auto dalej, nie jedźcie do centrum autem, ponieważ ruch w Zagrzebiu jest bardzo duży, ulice są wąskie, a ludzie jeżdżą jak wariaci i nie ma w tym krzty przesady. No dobra, i porada następna dotycząca transportu publicznego. Bilety możecie kupować w kioskach Tisak albo ewentualnie u konduktora, u maszynisty w tramwaju na przykład na przedzie. To kosztuje wtedy osiemdziesiąt eurocentów. Jeżeli kupicie chyba w kiosku, to kosztuje zero przecinek pięćdziesiąt trzy eurocentów. Tak nam to wyszło. No i również warto dodać, że nie ma w środku możliwości płatności kartą, więc są tylko bilety faktycznie papierowe i kasuje się bilet wchodząc do tramwaju pierwszymi drzwiami albo ewentualnie przy ostatnich drzwiach. Są tylko dwa kasowniki do papierów biletowych na przedzie i na tyle tramwaju. No to tyle, jeżeli chodzi o początek. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli będziecie w ścisłym centrum, no to mam dla Was fajną polecajkę na jedzenie, taki a la street food po prostu zagrzebski. Byliśmy tutaj w czasie naszej pierwszej wizyty dwa lata temu, no i na tyle dobrze to zapamiętaliśmy, że dzisiaj po dwóch latach po prostu chcieliśmy tu wpaść ponownie. No i wygląda, że znów się nie zawiedziemy, bo wygląda po raz kolejny kapitalnie. Słuchajcie, kilka opcji w menu, chyba pięć do wyboru. No i tutaj między innymi bułeczki bao z szarpaną wieprzowiną, do tego marynowana cebulka, czyli szczypiorek. Prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Druga opcja to są bataty, po prostu frytki z batatów posypane cebulką, polane delikatnym sosem majonezowym i do tego w bułce jest po prostu kurczak w panko i to również prezentuje się bardzo, ale to bardzo dobrze. Wtedy właśnie braliśmy tą opcję kurczakową, tym razem jako nowość powiedzmy to właśnie leci bułeczka bao. I już Wam mówię, jak to połączenie się prezentuje. Pan mówił, że ostre. Znakomite połączenie. Bułeczka świeżutka, mięsko bardzo mięciutkie. Tam jest jeszcze marynowany imbir. Połączenie naprawdę wyborne. Uwaga, leci kanapeczka od żonki. Kurczak również chrupiący, świeżutki, miękki w środku. Jeszcze muszę batata wziąć, żeby nie było. Jestem gołosłowny. Również bardzo chrupiący. Miejscówka Absolutnie godna polecenia, zwłaszcza że na miejscu leją również kraftowe piwko. To jest browaru Majska Piwowara chorwackiego, chyba nawet zagrzebskiego. Session I P A, również bardzo, ale to bardzo fajnie, świeża. No powiem Wam, że jeżeli chodzi o miejsce, znakomicie położone, łatwo tu dotrzeć, a jedzenie po prostu wyborne. Smacznego! Podobnie jak dwa lata temu, tak i teraz pogoda w Zagrzebiu nas nie rozpieszcza, jest pochmurno i zaczyna kropić. Ale nie, nie o tym, a tak naprawdę o placu, który jest za moimi plecami, czyli o placu Josipa Jelačića, czyli chorwackiego bohatera narodowego. Ten plac tak naprawdę to jest główne, można powiedzieć, że miejsce spotkań w Zagrzebiu, miejsce, gdzie jest mnóstwo restauracji, kawiarni, czy również piekarni i od którego rozchodzą się wszystkie główne drogi, który łączy górne miasto i dolne miasto w Zagrzebiu, o których jeszcze tutaj usłyszycie w materiale. A tymczasem lecimy jeszcze kawałek się przejść po Starym Mieście, ale jeszcze muszę Wam jedną rzecz pokazać, ponieważ tutaj tuż obok, za moimi plecami w obecnej chwili, o tutaj przy tym rusztowaniu, znajduje się Zagrzebska katedra. Ona w tej chwili zupełnie, jak widzicie, jest otoczona rusztowaniem. Była również dwa lata temu, aczkolwiek prawa wieża teraz jest całość, ponieważ w roku dwa tysiące dwudziestym w marcu w Zagrzebie było całkiem silne trzęsienie ziemi. Zagrzeb leży właśnie w takim miejscu aktywnym sejsmicznie. No i to trzęsienie ziemi mocno uszkodziło kilka zabytkowych budynków, między innymi właśnie katedrę, która cały czas jest w remoncie. Jak widzicie, za mną dalej sylwetka katedry w rusztowaniu. Jesteśmy cały czas w dzielnicy Kaptol, no i tuż obok głównego deptaku weszliśmy na taką spokojną, malutką uliczkę, gdzie jest bardzo dużo restauracji, kawiarni, różnego rodzaju pubów. No i również w jednej kawiarni, Kwazar, leją piwo rzemieślnicze. Tym razem tutaj, słuchajcie, po prostu zwykły czeski pilsner z browaru Medvegrad. Z browaru, który tak naprawdę ma bardzo już całkiem długą tradycję. No i przyszliśmy po prostu posiedzieć, schować trochę przed deszczem, przeczekać i napić się piwka, które, jak wspomniałem, jest tak faktycznie takim czeskim pilsnerem, ale naprawdę bardzo przyjemnie uwarzonym. Także my czekamy i potem idziemy jeszcze na mały wieczorny spacerek.
Wspomniany przeze mnie wcześniej deptak to ulica Tkalčićeva. Ulica, która swoją renomę można powiedzieć, że tak naprawdę zyskała pod koniec dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku, a mianowicie za sprawą prostytucji. Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, czyli do roku końca drugiej wojny światowej, ulica ta faktycznie słynęła jako po prostu dzielnica czerwonych latarni. Co ciekawe, nawet w okolicy, nie wiem gdzie, bo nie mogę go namierzyć, znajduje się pomnik prostytutek. Taka ciekawostka. A obecnie można powiedzieć, że to po prostu ulica faktycznie stricte imprezowa, mnóstwo pubów, mnóstwo klubów, mnóstwo kawiarni, restauracji. No i tutaj faktycznie toczy się nocne życie Zagrzebia.
Teraz dwudziestosekundowe ogłoszenie. Wracam na Patronite. Jeśli podobają Ci się nasze filmy z podróży i chciałbyś lub chciałabyś wesprzeć raz na miesiąc cegiełką rozwój kanału, to jest taka możliwość. Dostępne są trzy progi wsparcia z konkretnymi benefitami. Po szczegóły zapraszam Was na profil. Link znajdziecie w opisie filmu.
Każde szanujące się miasto powinno mieć swój ryneczek. Nie inaczej ma oczywiście Zagrzeb, gdzie tutaj od wieków handluje się w tym miejscu na połączeniu dzielnic Kaptol oraz Gradec, a rynek nazywa się Dolac. No i w tej chwili można kupić bardzo dużo różnych czy warzyw, czy owoców, czy również roślin, czy różnego rodzaju kwiatów, także naprawdę widać, że żyje. Również jakaś odzież się tu znajduje na ryneczku, ale wygląda naprawdę bardzo kolorowo. No i te wszystkie warzywa i owoce wręcz krzyczą, żeby je kupić, ale naprawdę trzeba przyznać, że miejsce ma swój klimat. Spacerując po Starym Mieście w Zagrzebiu finalnie traficie na jeden z największych zabytków właśnie Zagrzebia, czyli na kamienną bramę, która jest tutaj za mną. Swoją sławę zyskała tak naprawdę po wielkim pożarze, który miał miejsce w tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym roku. No i właśnie tutaj, w tej, w tej bramie umieszczono wcześniej obraz Matki Boskiej. W średniowiecznej Europie, to tak dodatkowo opowiem, w średniowiecznej Europie był taki zwyczaj, że generalnie w bramach faktycznie otaczających miasto, centrum miasta, zawsze stawiano obrazy albo Matki Boskiej, albo świętych, tak żeby właśnie faktycznie chroniły po prostu wjazd do miasta. No i również nie inaczej było tutaj w Zagrzebiu. No i sława tego obrazu rozpoczęła się po tym pożarze, kiedy on jako jeden z niewielu rzeczy w Zagrzebiu wtedy ocalał faktycznie po tym wielkim pożarze Starego Miasta. Obwołano to cudem, umieszczono go oczywiście dodatkowo ponownie w tej bramie. No i od tamtego czasu trwa kult właśnie Matki Boskiej z tej bramy, kamiennej bramy w Zagrzebiu. Warto również jeszcze dodać na zakończenie, że kiedyś Stare Miasto w Zagrzebiu Było otoczone czterema bramami, które zostały wybudowane po najeździe mongolskim w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku, ale do naszych czasów ostała się tylko i wyłącznie jedna, właśnie ta kamienna brama. Za mną kościół Świętego Marka, czyli wydaje się być jeden z najbardziej pocztówkowych widoków w całym Zagrzebiu, który na pewno widnieje na wielu właśnie pocztówkach czy zdjęciach, nawet jak wpiszecie w Google. I w sumie nic dziwnego, bo faktycznie jest to jeden z symboli. Już teraz obecnie oddany po remoncie, ponieważ kiedy byliśmy tutaj dwa lata temu, no to w roku dwa tysiące dwudziestym było trzęsienie ziemi, które spowodowało faktycznie, że on był dosyć zniszczony ten kościół. No ale takich ciekawostek można powiedzieć, że faktycznie jest to dalej centrum polityczne Gradca, ponieważ znajduje się teraz w części właśnie Gradec, kiedyś który pełni funkcje administracyjne, państwowe, takie centralne i dalej pełni funkcję, bo jak widzicie te barierki nieprzypadkowo, ponieważ tu obok znajduje się budynek gmachu Parlamentu Chorwackiego oraz tak naprawdę bardzo dużo różnych zabudowań faktycznie rządowych, które dalej cały czas są używane. A jeszcze o kościele taka jedna ciekawostka. Kiedyś uznawano w ogóle, że ten dach przez mieszkańców Zagrzebia, taka ciekawostka była uznawana, że był dosyć mocno kiczowaty. I nawet postanowiono, że się rozbierze ten dach, ale na szczęście nie starczyło środków, żeby tego dokonać. Po lewej stronie jest, jest herb, można powiedzieć, że trójjedynego, tak się ładnie nazywa, trójjedynego Królestwa Chorwacji, Slawonii oraz Dalmacji, a po prawej stronie widać również herb miasta Zagrzeb. W dzielnicy Gradec znajdują się jeszcze dwie takie, można powiedzieć, że ultra zagrzebskie atrakcje, najbardziej rozpoznawalne. Jedna z nich, no to właśnie kolejka linowo-terenowa, która jest tutaj za mną. Kolejka ta należy do jednych z najkrótszych w Europie. Pokonuje ona wyniesienie sześćdziesięciu sześciu metrów tam zaledwie koło minuty. Kursuje chyba co dziesięć minut teraz, tak coś mi się wydaje. Generalnie faktycznie jest to jedna z takich wielu atrakcji, która jest polecana, żeby się przejechać albo chociaż zobaczyć, bo faktycznie przy okazji jest bardzo ładna panorama na cały Zagrzeb i Stare Miasto, czy nowsze miasto powinienem powiedzieć. Także to jedna z tych atrakcji na Gradcu, a druga to? A druga atrakcja to wieża Lotrščak, która znajduje się tutaj za mną. Tutaj jest ta kolejka, którą przed chwilą Wam pokazywałem, o właśnie tam. Ona łączy tak swoją drogą właśnie Gradec z tą główną ulicą handlową miasta, to jeszcze tam wcześniej nie dodałem. A sama wieża jest całkiem sporą atrakcją, ponieważ codziennie o dwunastej strzela się tutaj z armaty.
Na pamiątkę oblężenia, tureckiego oblężenia miasta z szesnastego wieku, kiedy, jak głosi legenda, wystrzelona stąd właśnie kula armatnia trafiła w stół tureckiego paszy, który miał zamiar podbijać miasto. Uznał to za zły znak i odstąpił od tego oblężenia. Czy tak było, czy też nie, to tylko legenda, ale faktycznie sama baszta również jest udostępniona do zwiedzania, można sobie wejść do góry na taras widokowy, także jeżeli będziecie w okolicy, no to warto również się jej przyjrzeć. A jeszcze przypomniała mi się jedna ciekawostka, mianowicie taka, że sama jej nazwa wywodzi się stąd, że w średniowieczu, kiedy zamykano mury miejskie, dawano właśnie z tej wieży znać dzwonem, żeby wszyscy, którzy chcą się schronić na noc do miasta, wiedzieli, że za niedługo zamkną się bramy miejskie. No dobra, to tyle, idziemy dalej spacerem przez Zagrzeb. Znajdujemy się obecnie w dzielnicy Gradec, z której roztacza się przepiękna panorama na Kaptol. No i właśnie tak spacerując po tych ulicach tutaj, można powiedzieć, że naszła mnie taka myśl poniekąd łącząca właśnie Zagrzeb i Budapeszt, ponieważ tak, tak jak był kiedyś Budapeszt osobnym bytem miejskim, bo był Buda i Peszt w końcu połączone w dziewiętnastym wieku, tak, taka sama historia miała miejsce właśnie tutaj w Zagrzebiu. Kaptol, który kiedyś był siedzibą właśnie władzy kościelnej, bardzo dużo kościołów, a Gradec typowo funkcje administracyjne, państwowe i świeckie. I tak jak Budapeszt, tak samo Zagrzeb w dziewiętnastym wieku stał się jednym organizmem miejskim za sprawą bana Josipa Jelačića, którego plac położony jest poniżej właśnie tego wzgórza, na którym również już byliśmy. No i również to takie drugie skojarzenie z Budapesztem mi naszło kolejka, którą przed chwilą również tutaj widzieliście, która jeździ i funkcjonuje. Bardzo również kojarzy mi się faktycznie z kolejką terenowo-linową, która ma miejsce w Budapeszcie. Jeżeli będziecie już mieli dość hałasu i gwaru w Gornim Gradzie, czyli najstarszej części Zagrzebia, no to musicie przejść dosłownie kawałek dalej, już do dzielnicy Dolni Grad, do parku Zrinjevac. Powiem Wam, że jest to przepiękna, zielona enklawa w samym centrum Zagrzebia. Dolni Grad to jest to dzielnica, która rozwijała się głównie w dziewiętnastym wieku, kiedy panowały tu Austro-Węgry. No i ten austro-węgierski sznyt doskonale widać, chociażby spacerując po tym parku. Przepiękne platany tu rosną, fontanny, krzewy, kwiaty, a wokół reprezentatywne, reprezentacyjne gmachy oraz urzędy również państwowe. Również w tym parku dosyć regularnie latem odbywają się takie małe plenerowe koncerty. Dzisiaj nic na to niestety nie ma, ale naprawdę prezentuje się on w całej okazałości bardzo ładnie. No i tą zielenią, taką soczystą zielenią naprawdę imponuje.
Jeśli będziecie szukać miejscówki na lunch albo obiad po prostu, no to słuchajcie, jest taka fajna knajpka, nazywa się Fish House, położona praktycznie bardzo w ścisłym centrum. Knajpka tam, siedzimy sobie w ogródku i obok droga, także samochody przejeżdżają, a my wcinamy, słuchajcie. No i mamy fish and chips po prostu, a drugie to są kalmary we fryturze. Zobaczmy, jak rybka. Paniera wygląda, wydaje się całkiem solidna i chrupiąca. Mm, rybka ładnie też pachnie. Sosik do tego, sos tatarski. Mm. No powiem Wam, że naprawdę rybka bardzo świeża, fajna w smaku, intensywna, ale w tym dobra, dobrym tego słowa znaczeniu. Sos tatarski również, trzeba przyznać, że dobrze doprawiony. Proszę kalmary na próbę jeszcze. Kalmar również bardzo chrupiący, fajny, nieprzyciągnięty. No i do tego fryteczki. Trzeba przyznać, że miejsce jak najbardziej wydaje się być godne polecenia. Ceny również całkiem spoko. Taki zestaw trzynaście euro. No, do tego myślałem, że to jest pesto zielone, a to pesto z groszku. Także tym bardziej pasuje faktycznie do fish and chips jak ulał. Moi drodzy, moim zdaniem naprawdę duża polecajka. Kiedy Wam mówiłem o tym sznycie austro-węgierskim, to nie żartowałem. Dzielnica Dolni Grad jest pełna właśnie takich perełek jak tutaj. Jest to gmach Teatru Narodowego Chorwackiego. Budynek ten został oddany do użytku w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, wybudowany w stylu neobarokowym, a jego otwarcie uświetnił swoją wizytą sam cesarz Franciszek Józef pierwszy. No właśnie, co ciekawe, że o wiele wcześniej powstawały tego typu budynki teatrów chociażby w Osijeku czy w Zadarze, to nawet o trzydzieści lat wcześniej. A ten w Zagrzebiu powstał jako jeden z ostatnich, no ale trzeba przyznać, że budynek jest naprawdę imponujący.
Tak zakończyła się nasza wizyta w Zagrzebiu i cała bałkańska wyprawa. Polecam Waszej uwadze wcześniejsze filmy ze Styrii, Zadaru, Czarnogóry, Dubrownika czy Bośni. Pamiętajcie, łapka w górze, udostępnianiu i do zobaczenia w trasie.